Chodźmy.
Opuszczam to miasto, a ty, moja miłość, zostań tu. Kiedyś wrócę, wrócę, na pewno wrócę. Jak zawsze stanę na progu u twych drzwi. A?
Heidi, tak się martwiłam.
Przepraszam, ciuciu Teto.
Co ci strzeliło do głowy, żeby uciekać z domu?
Myślałam, że tak będzie lepiej. Klara nie chce, żeby pani wyjechała. A ja wiem, że wyjeżdża pani przeze mnie.
Och, bzdura! Powiedziałam wam, że dostałam dobrą propozycję pracy i wcale nie wyjeżdżam z twojego powodu.
Proszę zostać. Klara pani potrzebuje. I ja chyba też.
O.
Jak zostanę prawdziwą młodą damą, jeśli pani wyjedzie?
Ale Heidi ma rację. Nie może pani wyjechać.
Ach. Już mnie nie potrzebujesz, Klaro. A inna mała dziewczynka tak.
Ależ ja pani naprawdę potrzebuję. Była pani dla mnie jak matka, odkąd moja mama odeszła. Ja nie chcę pani stracić. Nie mogę. Nie mogę stracić drugiej matki. To niemożliwe.
Och, kochana Klaro.
Wiem, że jest trochę inaczej, od kiedy Heidi tu jest. Teraz jest moją najlepszą przyjaciółką. Ale ja pani potrzebuję. Boję się zostać sama, jak pani wyjedzie. Przepraszam, Heidi.
Proszę pani, czy naprawdę musi pani wyjechać? Czy inna guwernantka nie może się zająć tą małą dziewczynką?
Ach, muszę o tym pomyśleć. To nie jest odpowiednie miejsce na takie rozmowy. Wracajmy do domu, dobrze, Adelaido?
To należy do pani, ale chyba go pani nie wyśle. Dziękuję, Rudy. Myślę, że wszystko będzie dobrze.
No, a, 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 nie ma za co.
Obiecuję, że już nie wpadnę w żadne kłopoty, proszę pani.
Ach, droga Klaro, przemyślałam wszystko i podjęłam decyzję.
Zostaje pani?
Jestem przekonana, że znajdą odpowiednią guwernantkę dla tej dziewczynki.
A pani siostra?
Zrozumie. Wie, jak bardzo związana jestem z tobą i z tym domem. Żadnych więcej psot, Adelaido.
Żadnych psot. Obiecuję.
O! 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 Mhm. No, myślę, że czasem pozwolę wam pobujać się na huśtawce i raz w tygodniu pójdziemy do parku.
Naprawdę?
Ale pod ścisłą kontrolą i tylko wówczas, kiedy obiecacie, że się całe nie ubłocicie.
Dziękuję pani. Dziękuję, że pani została.
Skończyłyście na dziś ćwiczenia gry na fortepianie?
Wersja polska, Agencja Produkcji Telewizyjnej dla T V P A B C.